Chodźcie ze mną na taniec z gwiazdami. Ale zacznijmy od zatrzymania mojego taksi przez policję. Przez co lekko się spóźniłem i nie nagrałem niektórych rzeczy. Koniec końców dotarłem pod studio Polsatu, przeszedłem przez bramki. Po drodze widzimy Teslę Bagiego i Madzi w dekoracjach ślubnych. Czy dzisiaj będzie ich ślub? Na samym wejściu spotkałem Gabi, która pozowała sobie na ściance, no i resztę ekipy, czyli Karolinę i Miłosza. Idziemy zająć, mam nadzieję, jakieś dobre miejsce. I uwaga, mamy miejsce od razu za jury. Niestety w czwartym rzędzie, więc nie było nas widać w T V. Teraz widownia się rozgrzewa, robiąc wspólną wielką falę. No i zobaczcie, jak wyglądają ręce Gabi po samoopalaczu. Moim oczom nagle ukazał się tańczący Przemek do Polska Górą. Ogólnie całe to studio na żywo jest o wiele mniejsze niż wydaje się w telewizorze. A znalazłem się tutaj na zaproszenie Basi i Michała, za co jestem mega wdzięczny. Trzymamy kciuki i Basia do finału. Coraz bliżej do rozpoczęcia programu na żywo. Całe jury się zbiera. Zaczęło się od występu Wicked. Zobaczyłem Alfabę i Glindę. Pierwszy występ był właśnie Basi i Michała oraz z gościem Anetą Zając. A tu szczera reakcja na punktację jury.
Rak. Sześć. Ewa Kasprzyk. Tomasz Wygoda. Iwona Pawlowicz.
Teraz mamy Bagiego i Madzie. Tak wyglądali dosłownie trzydzieści sekund przed ich tańcem na żywo. O, a tu mega zabawny Zorro Tomasz Karola. Czas na drugi występ Basi i Michała i dosłownie ekipa miała dwadzieścia sekund na posprzątanie parkietu. Zrobili to ekspresowo i zdążyli idealnie w ostatnią sekundę. Przerwy reklamowe tutaj w studio mijały dosłownie jak dwie minuty. A po przerwie ślub Bagiego i Madzi. Wszyscy na końcu krzyczeli gorzko, gorzko, no ale obyło się bez tego. Ostateczna punktacja pokazała niestety, że Michał i Basia mieli najmniej punktów. Czekając na wyniki, szybkie selfie Iwony i Tomasza. Bagi i Madzia przechodzą dalej. No a teraz czekamy, kogo to był ostatni taniec.
Nie będę dzisiaj przedłużał. Barbara Bursztynowicz i Michał Kasprzyk.
Mieliśmy dosłownie łzy w oczach, ich przemowy były przepiękne. Tak wyglądało szczęście tych, co przeszli dalej. Od razu po programie wszyscy zeszli na parkiet. No i zaczęły się wywiady. Ludzi było mnóstwo, ale przynajmniej porobiłem sobie fotki z wami. A na koniec mały spoiler od Przemka. Będziesz w następnej edycji Tańca z Gwiazdami?
Będę. To już jest confirmed.
Tak? Tak?
Wracam z Eurowizji i od razu jadę tu tańczyć.
Rel.